Które stoisko jest najlepsze?
Acera!
A nie najlepsze stoisko to jest stoisko Acer Polska.
Acer jest najlepsze, jak zapomniałem o Acerze.
Podczas dziesiątej jubileuszowej edycji festiwalu P G A w Poznaniu postanowiliśmy pójść krok dalej.
Co roku przyjeżdżam tutaj z większą widownią, z większym fanbase'em. O Predatorze mogę powiedzieć, że jest bardzo fajny laptop.
Na pewno jest wydajny, to jest naprawdę takie solidne. Solidnie widać, że to jest do gier zbudowany laptop, jest duży, solidny.
Znaczy ja zaczynałem, jak już YouTube'a nie było. Ja jestem już tutaj z tej praery dinozaurów internetu. Zaczynałem na Google Video. Myślę, że każdy zaczyna od oglądania, a potem u niektórych budzi się chęć stworzenia czegoś własnego.
Uwielbiam grać w gry, ale lubię też właśnie taką dobrą zabawę, jaką mamy przy komkach. Rzadko kto gra na laptopach, ale laptop Acer jest, moim zdaniem, jest bardzo solidnie wykonany i ma bardzo dobre specyfikacje, dzięki czemu każda praktycznie gra, która jest teraz wydana, na nim dos- doskonale pójdzie.